Dzisiaj obchodzimy w Obrowcu, naszej świetlicy, Dzień Babci i Dziadka. Serdecznie zapraszamy na inscenizację Jaś i Małgosia.
Każdy z nas ma lub miał babcię i dziadzia, którym tak wiele zawdzięczamy. To właśnie oni poświęcają nam swój czas, kiedy nasi rodzice są zapracowani. To babcie i dziadkowie opiekują się wnukami, chodzą na spacery, opowiadają swoje wspomnienia z dzieciństwa. Niech zawsze pozostaną w pamięci ich mądre słowa i rady, które w dorosłym życiu znajdą potwierdzenie w rzeczywistości. Wszystkim babciom i dziadziom w dniu ich święta pragniemy złożyć życzenia w postaci wierszy i piosenek, płynących z małych, ale gorących serc. A teraz przeniesiemy się w krainę baśni i bajek, zobaczymy, co robią ich bohaterowie.
Nowy rok, pora życzeń, a więc życzeniami. Wszystkie wnuki stoją tuż przed wami.
Nasza babcia umie tyle, że uwierzyć trudno w to, czego dotknie się na chwilę, jak zegarek będzie szło. Babcia jest jak dobra wróżka, co otwiera bajkom drzwi, bo gdy kładzie nas do łóżka, mamy wtedy piękne sny. Babcia wszystko zrobi dla nas, z jej pomocy każdy rad. Babcia strasznie jest kochana, więc niech żyje nam sto lat.
A teraz zapraszamy naszych szanownych gości na inscenizację pod tytułem Jaś i Małgosia.
Pod maleńkim grzybkiem, troszeczkę poziomem, mają krasnoludki swój malutki domek. Mają krasnoludki swój malutki domek. Domek choć malutki, zawsze jest czyściutki. Sprzątają w nim co dzień małe krasnoludki. Sprzątają w nim co dzień małe krasnoludki. Jeden zmywa garnki, drugi ściera kurze, trzeci wielką miotłą zamiata podwórze. Trzeci wielką miotłą zamiata podwórze. A gdy posprzątają, do stołu siadają i drewnianą łyżką kaszę zajadają. I drewnianą łyżką kaszę zajadają. Zawsze po obiedzie lubią długo siedzieć, palą długie fajki i czytają bajki. Palą długie fajki i czytają bajki.
Idziemy do babci i dziadka.
Złożyć im życzenia, bo dzisiaj ich święto. Ojej, Jasiu, spójrz, coś się rusza za krzakami.
Nie bójcie się, to ja, Szyszkowy dziadek. Szyszkowy dziadku, pójdziesz z nami do babci i dziadka?
Bardzo chętnie.
Spójrzcie, co tam widać? Coś białego.
To ja, kolędnik. Zaśpiewacie ze mną piosenkę? Tak, tak. Witaj babciu, droga babciu, jak się masz, jak się masz? Wszyscy cię witamy, wszyscy cię witamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas. Witaj dziadku, drogi dziadku, jak się masz, jak się masz? Wszyscy cię witamy, wszyscy cię witamy, bądź wśród nas, bądź wśród nas.
Czy ty też pójdziesz razem z nami do babci i dziadka?
Oczywiście. Zobaczcie, co to takiego.
To my, krasnoludki.
Czy wy też pójdziecie razem do babci i dziadka?
Oczywiście.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzywkami mamy budki, hopsasa, hopsasa, jemy wódki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak. Kto zbłądzi, to trąbimy, trururu, trururu, a kto senny, to uśpimy, lululu, lululu, a kto skrzywdzi krasnoludka, ajajaj, ajajaj, to zapłacze nie zabudka, ojoj, ojoj.
Dziś dla babci słońce mamy i życzenia dla dziadziusia. Dziś, y, dziś y, wnuczek y, życzenia składa i piosenki śpiewa wnusiu.
Kiedy tata basem huknie, kiedy mama cię ofuknie, kiedy patrzą na człowieka okiem złym, to do kogo człowiek stuka, gdzie azylu sobie szuka, to do kogo, to do kogo tak jak dym. U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką, a może chcesz jeszcze śliweczką? I głowa do góry, odpędzę te chmury i niebo odkurzę miotełką.
Nie ma jak babcia, jak babcię kocham, bez babci byłby kiepski los. Jak macie babcię, to się nie trapcie, to wam nie spadnie z głowy włos.
U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką, a może chcesz placka spróbować? Popijasz herbatkę i słońce nad światem już świeci jak złoty samowar. Nasze wnuki nawet duże, nawet takie po maturze, nawet takie z długą brodą aż po pas. Niech do babci lecą z kwiatkiem i zaniosą na dokładkę tę piosenkę, którą śpiewa każdy z nas.
Droga babciu, drogi dziadku, my kochamy was. My kochamy was. My kochamy was.
Świeci w niepogodę też, w niepogodę też, w niepogodę też. Wnuczęta składają i życzą tu najszczerszych, najsłodszych pozdrowień słów, radości, spokoju i zdrowia kosz, słoneczka jasnego na co dzień moc. Wnuczęta składają i życzą tu najszczerszych, najsłodszych pozdrowień słów, radości, spokoju i zdrowia kosz, słoneczka jasnego na co dzień moc. Niech też wiedzą, że wnuczęta bardzo wdzięczne są, bardzo wdzięczne są, bardzo wdzięczne są. I w podzięce te życzenia babciom, dziadkom ślą, babciom, dziadkom ślą, babciom, dziadkom ślą. Wnuczęta składają i życzą tu najszczerszych, najsłodszych pozdrowień słów, radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Wnuczęta składają i życzą tu najszczerszych, najsłodszych pozdrowień słów, radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Te wnuczęta bardzo wdzięczne są, bardzo wdzięczne są, bardzo wdzięczne są.
No co wy pozamieraliście?
I w podzięce te życzenia babciom, dziadkom ślą, babciom, dziadkom ślą, babciom, dziadkom ślą. Wnuczęta składają i życzą tu najszczerszych, najsłodszych pozdrowień słów, radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas. Wnuczęta składają i życzą tu najszczerszych, najsłodszych pozdrowień słów, radości i zdrowiu płynął im czas i byli podporą smutku dla nas.
A teraz zapraszamy na inscenizację pod tytułem Koncert Życzeń.
Teraz koncert życzeń dla babci i dziadka.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy babci wnuczka dzisiaj życzy, to nie koniec jeszcze więcej, emerytury życz większej.
W poniedziałki pomyślności, a we wtorki kosz radości, w środy, czwartki precz zmartwienia, niech i w piątki strapień nie ma. Na soboty i niedzielę życzę odpoczynku wiele.
Dzi- y, Dziś dzień dziad, y, dziś dla mego dziadka ciasto przygotuję, a potem go mocno, mocno ucałuję.
Sto lat i więcej, droga ma babuniu, i mów co dzień do mnie, kochany wnuczuniu. Niech ci życie płynie miło, żeby ci trosk ubyło, a na lato nowy leżak ci sprawię, yy, odpocznij sobie w cieniu na trawie.
Wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają wiele lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat. Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają wiele lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała. To właśnie my, to właśnie my. Niektóre babcie przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. I ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak tańczyć będą lat przynajmniej sto. Niektóre babcie przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. I ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak tańczyć będą lat przynajmniej sto. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała. To właśnie my, to właśnie my.
Dużo masz już wnuczkę, babciu ukochana, może ci pomagać z wieczora i z rana.
Idą dzieci do szkoły, bardzo wcześnie wstały, a ja wracam z kraju marzeń poduszkowcem białym. Potem babcia da śniadanie i ubrać się pomoże, ręce swoich mi ogrzeje, kiedy mróz na dworze. Choć w szkole dobra zupa i jeżynka smaczna, nikt gotować nie potrafi tak jak moja babcia. Choć w szkole dużo dzieci i zabawy wiele, ja swą babcię mam na co dzień, nie tylko w niedzielę.
Ta złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia babci spełniała. Codzień niech rybka pływa w przejrzystej wodzie i trzy życzenia niech spełnia co dzień.
Dziś dla mego dziadka ciasto przygotuję, a potem go mocno, mocno ucałuję.
Babci naszej piosence, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku. O tym, jak idę z dziadkiem do zoo, o tym, jak z dziadkiem jest mi wesoło. O rodzie dziadka, co śmiesznie kuje, kiedy się dziadka mocno całuje. Najdroższy dziadku to jest piosenka, którą śpiewają twoje wnuczęta. Nie o zabawce ani o kwiatku, to jest piosenka o naszym dziadku.
Najdroższa babciu, odpocznij sobie, żebyś dla prawnuków miała jeszcze zdrowie, bo kto moim dzieciom bajeczkę opowie?
Posłuchaj radia, popatrz w telewizję, a ja ci życzenia na ekranie przyślę. Pomyśl, babciu, o sobie, przeczytaj gazety, zrób sobie fryzurę jak młode kobiety.
Zimowe słonko wesoło patrzy i ciepły uśmiech posyła babci. Ja też, babciu, mam dziś dla ciebie uśmiech jak słonko jasne na niebie.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tu wiemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My tu wiemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski ślemy ci, teraz babciu zrób to ty. My całuski ślemy ci, teraz babciu zrób to ty.
Wiwat babunie, wiwat dziadkowie śpiewamy, bo nasze babcie, bo naszych dziadków kochamy. Niech się uśmiechną, niech będą zawsze szczęśliwi. Dziś w dniu ich święta zdrowia, radości życzymy.
Kochanej babci w naszej piosence życzymy sto lat, a nawet więcej. Szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Ty wiesz, jak bardzo ciebie kochamy. Ty jesteś mamą najdroższej mamy. Szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Babuniu również o nas pamiętasz i to na co dzień, a nie od święta. Szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. W ostatniej zwrotce znów zaśpiewamy. Żyj babciu sto lat, tak cię kochamy.
W szczęściu i zdrowiu tak wielu dni życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci.
Kto ci opowie o dawnych latach, o tych latach naoczny świadek, jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek. Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę, z twoich, z twoich sukcesów zawsze się cieszy. Kto? No wiadomo, dziadek.
Wnuczki i wnuczkowie, chłopcy i dziewczęta, niech o babci i o dziadku każdy dziś pamięta. Bo mieć taką babcię i takiego dziadka, to dla wnuczki i dla wnuczka niebywała gratka. Po domu chodzi babcia w fartuchu, w zielonych kapciach, sprząta, kwiatki podlewa i się nigdy nie gniewa. Gdy się stłucze szklanka, mówi, a to niespodzianka, stłukło się, bo było szklane. Przynieś szczotkę i już pozamiatane.
W szkole nie było jak trzeba, może wyrwać kartkę z zeszytu, babciu, pociesz mnie trochę, do serca przytul.
Nasi kochani babcie i dziadek, gdy babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszę, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu mają zawsze tak wiele, jakby w tygodniu codziennie były same niedziele.
Rety, co się dzieje, rety, co to będzie? Wszyscy dzisiaj grzeczni tacy i porządek wszędzie. Czyż nie wiecie o tym, że dziś wielkie święto, każde dziecko ma od rana buzię uśmiechniętą.
Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie, jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Babcia i dziadek są zawsze tak blisko nas, kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają.
A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienia, można zawsze liczyć na pomoc i pocieszenie. Babcia to są miłe ręce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalki i szarlotka. Jak coś psiocić, jak coś knocić, jak trzeba spytać o radę, to kto za uszy wyciągnie z biedy, wiadomo zawsze dziadek, więc wnuki proszą, aby w kwiaciarniach kwiatów nie chować pod ladę. Święto dla dziadka kwiaty, wiwat, niech żyje dziadek.
Tata pretensje ma do mnie, mama milczy jak zimna ryba. Babciu, a ty się do mnie uśmiechniesz chyba? Bolą mnie uszy i głowa, z nosa cieknie jak z siedmiu kranów. Babciu, opowiedz bajkę i do snu zanuć.
Dziadku, weź mnie za rękę, chodźmy na spacer, tam za oknem tyle spraw rośnie, które chciałbym zobaczyć, dotknąć. Tam za oknem tysiąc spraw rośnie i może i dwa tysiące.
Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. W zdrowiu i w radości, szczęściu, pomyślności, niech żyją nam. W zdrowiu i w radości, szczęściu, pomyślności, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. W zdrowiu i w radości, szczęściu, pomyślności, niech żyją nam. W zdrowiu i w radości, szczęściu, pomyślności, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją nam. W zdrowiu i w radości, szczęściu, pomyślności, niech żyją nam. W zdrowiu i w radości, szczęściu, pomyślności, niech żyją nam. Dziękujemy.
Teraz uczniowie złożą życzenia babciom, dziadkom. Uściskać dobrze babcię i dziadka, a ja chciałam ze swojej strony życzyć wspaniałym babciom i dziadkom dużo, dużo zdrowia, pomyślności, radości z wnuków, z dzieci, oby Państwo żyli długie lata.